Czy żużel jest lepszy od piłki nożnej, a jeśli tak, to dlaczego?
Oczywiście, bo to adrenalina jest, wszystko naprawdę. Czuć tą moc i co mogę więcej powiedzieć? Za piłką to biegasz, a tu jeździsz i masz wszystko, co chcesz.
Czasami jest ochota bardziej na żużel, czasami na piłkę nożną i da się to pogodzić.
Nie ma w ogóle porównania, <laughs> naprawdę.
Dlaczego?
Coś pięknego. Żużel to jest taka adrenalina. Tam jeżdżą w czterech, to coś pięknego jest.
Nawet nie widzę żadnych kryteriów, którymi można było porównywać te dwie dyscypliny sportu. Tylko i wyłącznie żużel. Czarny sport to jest to.
Nienawidzę piłki nożnej, także żużel musi być.
Na pewno są lepsze emocje niż na meczach piłki nożnej.
Jest łatwiejszy do zrozumienia?
Myślę, że tak.
Emocje są większe na pewno.
Na żużlu.
Na żużlu, tak.
Na żużlu.
Ja nie chcę, Patrycja, źle powiedzieć, ale widziałaś piłkarza, który był podcięty i kulał się 7 dni? A żużlowca, który przywalił nieźle i wstał i pojechał za 3 minuty?